Mózg często porównywany jest z komputerem. W naszej szkole przeprowadziliśmy sondę wśród uczniów i nauczycieli, pytając, co jest lepsze, mózg czy komputer.
Gdyby nie mózg, nie byłoby żadnego komputera ani żadnego urządzenia. Czyli mózg jest najważniejszy.
Mózg jest zdecydowanie lepszy od komputera, bo można go wyszkolić tak, że będzie mógł robić niesamowite rzeczy. Z drugiej strony komputer został wymyślony przez mózg i on wykonuje nasze polecenia.
Wyższość mózgu nad komputerem jest oczywista. W komputerze jest wszystko to, co człowiek chce, żeby tam było.
Mózg czy komputer? Oto jest pytanie. Jednak moim zdaniem to mózg. Ponieważ mózg myśli, mózg stworzył komputer. To mózg potrafi kochać, potrafi przewidywać, potrafi myśleć za kogoś innego, a komputer? Komputerem kieruje człowiek, komputerem kieruje mózg.
Uważam, że lepszy jest mózg, ponieważ komputery są tylko po to, żeby imitować zachowanie mózgu, żeby odtwarzać pewne procesy, takie jakie w mózgu zachodzą. Natomiast sztucznej inteligencji jeszcze nie ma. Co prawda prace są dosyć zaawansowane na ten temat, ale upłynie jeszcze wiele, wiele lat, żeby ta sztuczna inteligencja pracowała w sposób zadowalający, to raz, a dwa, że wydaje mi się, że chyba nigdy nie uda się osiągnąć takiego poziomu jak człowiek, między innymi ze względu na to, że człowiek ma emocje, ma uczucia, tego nie ma i nie będzie miał komputer.
Mózg czy komputer?
My myślimy, że lepszy jest mózg, ponieważ mózg wymyślił komputer. Bez mózgu nie byłoby komputera.
Mózg. Dlaczego? Chcecie wiedzieć? Prosta sprawa. Bo to mózg wymyślił komputer, a nie odwrotnie.
Moim zdaniem lepszy jest mózg. Jego zalety takie jak zdolność kreatywnego myślenia, tworzenia, wyobraźnia i emocje stawiają go wyżej od komputera.
Mam wam odpowiedzieć na pytanie, co jest ważniejsze, mózg czy komputer? No myślę, że chyba wszyscy tak samo myślą i ja też. Zdecydowanie ważniejszy jest mózg, bo to przecież mózg wymyślił komputer, a nie komputer mózg. Wobec tego to umiejętności człowieka, jego zdolność do abstrakcyjnego myślenia spowodowały, że może wymyślać nowe narzędzia, w tym także takie narzędzie, jakim jest komputer. Narzędzie to, które ma służyć człowiekowi i przez niego być wykorzystane, a więc przez jego mózg. Zatem nie mam żadnych wątpliwości, że najważniejszy jest mózg, a potem dopiero inne narzędzia, w tym także to nowoczesne, znakomite, szybkie, ale tylko narzędzie.
Mózg czy komputer? No znaczy, moim zdaniem mózg przewyższa komputer pod wieloma względami. No i według mnie jednym z takich argumentów na korzyść mózgu jest to, że dzięki komputerowi możemy jedynie zapisywać jakieś pliki, dane, przetwarzać je, magazynować, a W mózgu rodzą się nasze pomysły, jest to siedlisko naszych uczuć, emocji.
Moim zdaniem komputer we współczesnym życiu człowieka jest bardzo ważny, ale uważam, że wyższość mózgu człowieka jednak jest tutaj jakby przekracza możliwości komputera. Dlaczego? Dlatego, że no prosty argument. Jeżeli komputer się zepsuje, to kto naprawia komputer? Człowiek, tak? Czyli mózg człowieka jest bardziej doskonały od komputera, tylko no, z tego, co wiem i co czytałam na ten temat, to człowiek nie wykorzystuje w pełni swojego mózgu.
Moim zdaniem mózg jest lepszy, ponieważ mózg ma emocje, a komputer ich nie posiada. Mózg działa na cały czas, a komputer możemy w każdej chwili wyłączyć. Również mózg się rzadziej psuje niż komputer.
Komputer. Mózg. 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 Komputer. Mózg.
Mózg. Mózg. Mózg.
Oto wyniki naszej sondy.
18 do 3 dla mózgu.
Mózg.
Za nisko masz tą kamerę!
A pytanie? Aha, to jeszcze raz.
Mózg czy komputer? Oto jest pytanie. Jednak moim zdaniem jest na to tylko jedna odpowiedź. Mózg. Bo to ponieważ mózg
jest to, że mózg jedynie magazynuje i przetwarza dane, a...
Już?
Już. Akcja, tak.
Teraz wyłącz.